Siemanko, ja jestem MineBlock, a teraz widzimy się w pierwszym odcinku Minecraft Święta. No nie do końca, bo to nie są Minecraft Święta, a film informacyjny, gdzie będzie dużo informacji o Minecraft Święta, ale zanim to, to zostawcie łapeczkę do góry i jak Wam się ten film spodoba, zostawcie lajka. Pierwszą informacją, jaką Wam powiem, jest to taki tutaj, jak tak sobie wygląda. Tam macie do trzeciego odcinka złego Mikołaja, którym jest tak naprawdę Herobrine. Jest to postać. Na razie się nie rusza. Zobaczymy, jak będzie w odcinkach. Będzie 12 odcinków. Na poście macie napisane, kiedy te odcinki będą. Ale tutaj macie też zdjęcie i zaczynają się od 2 grudnia aż do 24, czyli co drugi dzień o godzinie 19:30. I co najlepsze będzie, nie będzie tylko filmów co drugi dzień, czyli takie pół daily przez 24 dni, ale jeszcze pomiędzy tymi odcinkami będą takie fajne po prostu odcinki świąteczne, na przykład z Survivala i z różnych rzeczy, ale nie obiecuję, że będą cały czas filmy, tylko będą na przykład, załóżmy drugi, trzeciego nie będzie, czwartego będzie Minecraft Święta, a na przykład tam niech będzie 11, to będzie jakiś tam sobie odcinek fajny i no wiecie, o co chodzi, no nie? I tak będzie to wyglądało, ale jeszcze chcę się Was zapytać, czy chcecie drugą część Q&A? Jak tak, to możecie jeszcze pisać pytania, bo ja mam jeszcze pytania, ale możecie jeszcze popisać parę i wtedy możecie też napisać, czy chcecie jakieś pozdrowienia, czy coś w tym stylu. I od razu mówię, mamy fajne, mega, super losowanie, w którym wygra jedna osoba, która zdobędzie wszystkie, ale to wszystkie, wszystkie filmy Minecraft Święta, a to już się zdarzy 2 grudnia o godzinie 19:30. Przesyłam od razu na maila cały wielki odcinek, ponadgodzinny film jest to. Więc mam nadzieję, że Wam się ten materiał bardzo spodoba. Tutaj macie kawałek po prostu urywki z tego, więc tak to wygląda na ten moment. Ale dostaniecie to 2 grudnia, a jak nie 2 grudnia, to troszeczkę później. Jak coś, no to przepraszam za delikatne opóźnienia. I co najlepsze, 24 grudnia o godzinie 19:30 na kanał wlatuje cały ponadgodzinny film z całych 12 odcinków. I co najlepsze, będą niektóre sceny wycięte z filmów tych zwykłych i dodane na samym, samym końcu.
I będzie też zakończenie całej serii. I na końcu będzie fajny, fajny i easter egg i fajne zakończenie, w którym nawet i wy będziecie mogli wziąć udział, ale to spokojnie, mamy jeszcze czas i to będzie dopiero 24 grudnia, więc za tydzień, może nie za tydzień, bo dzisiaj jest czwartek, a jutro jest piątek, sobota, niedziela, a w poniedziałek już jest pierwszy, więc we wtorek i to już ten wtorek w następnym tygodniu wlatuje pierwszy odcinek Minecraft Święta. Kto wyczekiwał, zostawia subskrypcję i łapkę do góry. I pamiętajcie, że trailer już jutro o 19:30. Bo tak jak wspominałem, wszystkie filmy będą o 19:30. A ja się z wami żegnam i narka.